Hej, siemano, z tej strony YouFire 1 i witam was serdecznie na kanale YouFireGaming 2 i zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem i pamiętajcie oczywiście o strzeleniu subika z dzwonkiem, żeby dostać powiadomienia o najnowszych filmach na tym kanale. Plus pamiętajcie o zajrzeniu w opis, bo tam macie link też do mojego kanału YouFire 1, gdzie też polecam zajrzeć i zostawić suba z dzwonkiem, bo tam są naprawdę mega filmy. I pamiętajcie, że w opisie znajdziecie też link do moich social mediów, do sklepu, gdzie możecie kupić jakieś tam rzeczy. No i co? Myślę, że zaczynamy, nie przedłużając i dobra. W sumie dobra, weźmiemy może wojny frakcji, zobaczymy, jak to mi wyjdzie. I tak jak przypominam, gramy w Mortal... Znaczy nie, w sumie nie przypominałem. To jeszcze raz powiem, że gramy... Znaczy pierwszy raz powiem, że gramy w Mortal Kombat. Słuchajcie. Tak, gramy w Mortal Kombat. Gramy w Mortal Kombat Mobile i no co? No i jest to w sumie nowa seria na kanale YouFireGaming 2. Plus jeszcze wam powiem, że pamiętam, że parę odcinków kiedyś wrzuciłem, znaczy kiedyś, jakiś czas temu, jakieś pół roku temu chyba na YouFire 1, więc tam możecie sobie też zobaczyć na YouFire 1, chyba jest jeszcze playlista z odcinkami, jak nagrywałem tam Mortal Kombat. Jeśli was interesuje, to możecie sobie właśnie tam zajrzeć, słuchajcie, to naprawdę warto. Ale głównie na YouFire 1 nagrywam Minecrafta, więc no. No. Więc naprawdę spoko. Dobra. No to szybko się raczej nam załaduje w sumie, bo Mortal to akurat szybko się ładuje. Na szczęście, więc no, dobra. Dobra. Mam nadzieję, że się uda go pokonać, zaraz się przekonamy. Okej, dobra. Kurde, dobra, typ mi nieźle sprzedał trochę. Pierdzielał. Dobra, okej, lecimy, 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 może ulta spróbuję. 36% obrażeń. Dobra, może się uda. Proszę, kurde, o dobra, jest, jeden poszedł. Dobra, ja bym nie chciał go w sumie stracić nawet. O, serio. Znaczy on jakoś też tak mocno nie leje w sumie, więc dobra. Kurde, 25%, ale dobra, szybko nawet poszło w sumie. Znaczy, wątpię, że raczej wygram tym tutaj ziomkiem. Ale jeśli wygram tym tutaj ziomkiem, to będzie git, przyznam. Ej, naprawdę chyba wygram, dobra. Chyba nie mam się za bardzo czego obawiać, bo chyba wygram normalnie na lajcie. No. Jo. No to nie było jakieś trudne specjalnie w sumie. Jakby nie patrzeć. No naprawdę, całkiem szybko poszło, więc jeszcze sobie jedną walkę myślę weźmiemy. Dobra, o i mam 1000 monet, więc spoko. O i 5000 monet. No i git.
No i super. Całkiem git, przyznam, całkiem, całkiem fajnie. Bardzo mega, dobra. Sklep wojny frakcji. W sumie dobra, mam 80, ale dobra, czekajcie, trzeba coś ten. Mam 80 tych. O kurde, za drogo. Jakby, jak na... Za drogo naprawdę, więc no. Dobra, bierzemy jeszcze jedną walkę, słuchajcie. Mam nadzieję, że uda się wygrać. Zobaczymy. Powiem wam szczerze, że najlepsze jest to, że jak na początku się odpala Mortala Kombat, jak się już pobrało, to na początku jest walka, że się walczy z Sub-Zero kontra Scorpion. Znaczy Scorpion kontra Sub-Zero. I to jest najlepsze jeszcze, jak Scorpion wykonuje Fatality. To jest w ogóle, słuchajcie, mega. Fatality na Sub-Zero i w ogóle go rozwala jak... No robi z niego miazgę totalną, więc naprawdę mega. No. Dobra, czy się uda? A, wiecie co, on nawet tak dużo życia nie ma, więc on raczej to pójdzie... No, poszedł. On raczej to na hita, więc wiecie. O, 71%, dobra. Okej. Dobra. Wiecie co, ja zmienię... Jakby... Dobra. Dobra, szybko, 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 szybko. 55%, dobra. Okej, co? Zadałem obrażenia. O, ja cię, ej, typ naprawdę jest jakby całkiem nawet dobry, przyznam. Dobra, zmieniam szybko postać. 32%. No słabo, ale mogło być lepiej. Dobra, może to wygram. A, w sumie nie, dobra, nawet na pewno. Dobra, i git. I kolejne zwycięstwo, no to super. Znowu szybko poszło w sumie nawet. O, i git, i dostaję nowe te rzeczy. Spoko. Całkiem spoko, dobra. Dobra, słuchajcie, myślę, że powoli możemy już kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Jeśli tak, to oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem. Plus pamiętajcie o strzeleniu subika z dzwonkiem, żeby dostać powiadomienia o najnowszych filmach na kanale YouFireGaming 2. Plus pamiętajcie o zajrzeniu na mój główny kanał YouFire 1, gdzie też są mega filmy i polecam wam też tam strzelić subika z dzwonkiem. A pamiętajcie o zajrzeniu w opis, bo tam macie mega linki. No i co, ja się już z wami żegnam, siemano, cześć, z tej strony był YouFireGaming 2. No i widzimy się już niedługo na kanale YouFire 1, bądź YouFireGaming 2, bądź Lego YouFire 1, to zależy jeszcze, gdzie wrzucę film, no ale Subskrybujcie, żeby być na bieżąco z filmami na moich trzech kanałach. No to siemano, cześć i pa.